Tomasza Narkuna. Oj, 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 oj!
Trafił Ibrahim!
Wita się z deskami.
Być może obaj. Tylko jeden jest zdecydowanie bardziej ofensywny.
Pą, pą, pą na deskach. Francesco Mori teraz jeszcze jest wszystkim.
He's back! Terminator wrócił! To jest ten prawdziwy Terminator, a nie podrabianiec!
Co to było? Lewy hak na korpus i momentalnie lewy hak na szczękę Włocha.
Zwrócił uwagę sędzia Łukasz Bosacki, aby nie przechwytywał rękawic Łukasza Bosackiego Desme.
Oj, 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 to odwrotny trójkąt nogami się szykuje!
A jest blisko poddanie, jest klepanie i balacha.
O!
Ależ to zrobił Donovan Desme! No i to jest właśnie ta konsekwencja. Zbyt dużo miejsca zostawione Desme i Belg. I Belg, który miał być stójkowiczem, kończy walkę w parterze.
Nam się na początku tych pojedynków, kiedy jest ten dynamit, ale i on rusza mocno.
O!
Wie, że początek tego pojedynku to będzie jego szansa. Już zaczyna szukać tej parterowej gry. Świetny bokser i to właśnie pokazuje w tym momencie, a teraz
O! Na tle Narkuna jest Czużygajew.
i ustrzelić Tomasza Narkuna.
Oj, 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 oj! Wita się z deskami.
Trafił Ibrahim!
Tomek Narkun był celny cios.
Czy Żyrafa da radę przełamać?
O!
Oj, oj, oj. Czużygajewowi idzie ze swoją kombinacją Tomek.
Takim, że troszeczkę ciężej oddycha, ale teraz trafia, trafia i lokuje kolejne celne ciosy na głowie Tomka.
O!
Ale w momencie, gdy zaczyna bić Ibrahim, to te ręce naprawdę poruszają się bardzo szybko.
Też mogli przeprowadzić, no.
Szansa i obalić Czużygajewa,
Ale rozkręca się, zobaczcie, jak luźniej na nogach zaczął walczyć teraz Tomek Narkun, ale odpowiada za to
by wykonać to, co usłyszał w narożniku.
dla siebie, no ale musi przede wszystkim trafiać. Świetne zejście!
Świetne zejście, próba pięcia za plecy. Mamy już jedną nogę, mamy chwycony pas, ucieka Ibrahim, ucieka.
Ale wskakuje za plecy Tomek Narkun. Jeszcze gdzieś rwie cały czas go zawodnik z Polski, ależ to jest koń!
Czy umęczy?
To nie jest jego krew.
Poluje, poluje na duszenie za pleców Żyrafa, czyżby po raz kolejny skuteczna skręca swoje ciało Ibrahim Czużygajew.
10 sekund, zrywa się Tomek Narkun.
10 sekund do końca. Ale jest naprawdę bardzo zmęczony. Świetny przechwyt i mocna.
Tomek Narkun, ale brakuje aktywności po raz kolejny. Próba sprowadzenia. Czużygajew aktywnie teraz zdaje sobie z tego sprawę, że trzeba podkręcić tempo, że nie pozwalając mu w żaden sposób wyprowadzać celnych uderzeń.
Tomek Narkun.
Jest próba sprowadzenia ze strony Tomka Narkuna. Czy uda mu się ustabilizować walkę w parterze? Na razie walczy dobrze w obronie Czużygajew.
Świetna jest ta defensywa zapaśnicza.
Czy jeszcze ktoś ruszy? Ruszył Czużygajew.
Ibrahim Żigajew.
It's all over. It's a knockout. Oh, Stosic delivers a big right hand there.
An absolute demolition.
Heavy hands here now. And the referee stepped in. It's all over. Phil De Fries has retained the crown. But that's a big right hook and he's been hit. It's a knockout! Oh, it's a big right hand. It's all over. It's a knockout!
KSW 67 live only on Viaplay.